Miałem kontrolę. Miałem taką regularną kontrolę, jakieś tam badania, do których przystępowałem mniej więcej co pół roku najpierw po zakończonym leczeniu. Pamiętam, że to było w sierpniu, kiedy wiesz, też jakoś tak świeżo chwila po wakacjach, trochę rutynowo, bach, bach, no jestem zdrowy. No ale z kontroli wychodzi, że coś się dzieje. Coś się dzieje w płucach, coś na jakimś tam rentgenie zaczyna wychodzić. No i lekarze mówią, poczekamy jeszcze 3 miesiące, zrobimy jeszcze raz tomograf, żeby potwierdzić, czy rzeczywiście, czy to jest tylko jakiś błąd obrazu, czy rzeczywiście coś panu w tych płucach się, no coś rośnie. Idę na te badania, robią mi ten tomograf, robią mi krew, no i wychodzi, że markery podwyższone i rzeczywiście coś tam, jakiś guz w płucu jest. No i wtedy taki szok, nie? No bo to tak nie miało być, nie? Miało minąć 2 lata i mieliśmy się zacząć starać o dziecko, a mijają 2 lata i jesteśmy w obliczu, kurde, jesteś znowu chory.